Musimy cały czas pracować w połączeniu pomiędzy ego naszym i wielkością Stwórcy. I ile możemy osiągnąć tą wielkość, to wielkość celu, wielkość emanacji, to jest to samo. I tylko jeżeli jesteśmy w Jego prawej ręce, tam gdzie jest siła, siła wiary, światło Hasadim, Bina. I tam w tej binie możemy otworzyć tą naszą lewą linię. To bohaterstwo Gwura, które jest korzeniem naszej chęci otrzymywania. I tam zacząć budzić to ego, pod warunkiem, że możesz je połączyć z prawą stroną. I cały czas pilnować, żeby to połączenie było po prawej stronie. Lewą ciągniesz do prawego i z prawej idziesz troszeczkę do środka. Prawo, lewe. Najpierw kupuję prawe. Nie wiem, gdzie jestem. Z prawa idę trochę na lewo. Kiedy poznać na lewo coś, ale jestem cały czas na prawo. Z lewej wracam do prawej. I sprawdzam, czy jestem pewien, że jestem po stronie prawej. I tu powiedzmy dochodzę do części, która jest tą częścią środkową, linią środkową. To nie jest przesada, co narysowałem. Ale cały czas właśnie musimy się dolepiać do prawej strony. Wzbudzenie naszego ego musi być bardzo szczegółowe, bardzo docelowe. W małych takich ilościach. Z pewnością, że grupa daje mi siłę, która jest mi potrzebna do naprawy mojej lewej strony.
יש רצונות לקבל שבי.
Są chęci otrzymywania we mnie.
אני לא יכול
Że ja ich nie mogę ich naprawić.
להקפיא אותם.
Ja mogę je tylko zamrozić.
ויש רצון לקבל שנמצא מחוצה לי,
I jest chęć otrzymywania, która jest na zewnątrz mnie.
מפני שהוא נמצא בצורה מתוקנת,
On jest naprawiony.
להשפיע
On już jest w stronę emanacji w stosunku do mnie.
ישנו כאן
Jest tutaj już naczynie.
רצון.
Chęć.
כולו להשפיע.
Całe w emanacji.
כולו להשפיע. ונמצא כאן אני,
I jestem tutaj ja,
כן? עם הקופסה שלי הקטנה,
z moim małym pudełkiem, ja,
המקבל.
a otrzymujący.
אומרים לי כך,
Mówią mi tak.
בבקשה, היא נמצאת כאן.
Chcesz zobaczyć tą rzeczywistość prawdziwą? Ona jest tutaj. Rzeczywistość prawdziwa.
היא נמצאת כאן.
Ona tu jest.
כנס,
Wejdź, podłącz się i poczuj.
למעלה מכל ההגדרות, הטוב, המיטיב,
Ponad wszystkie ogłoszenia, które znasz. Ponad dobry i dobrotliwy, ponad absolutny.
האלו כבר מתוקנים.
Wszystkie te chęci już są naprawione.
כולם הם מלכות דאין סוף,
Wszystkie te chęci to już jest malchut w nieskończoności.
לקנות אותם.
Ty musisz je kupić.
כשאתה קונה אותם, אתה קונה אותם לאט לאט.
Jak kupujesz je, kupujesz je powoli, powolutku.
נכנס לשם עוד קצת
Ty wchodzisz tam jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, aż kupujesz wszystko.
חמישה עולמות.
Masz wtedy 5 światów. 125 stopni,
אבל כשאתה רוכש אותו,
że kupujesz tą chęć. Ale ona już naprawiona.
לקנות אותו.
Ty masz ją tylko kupić. Masz naprawić swój stosunek, twój stosunek do niego.